Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk, technicznie, edukacyjnie, poradnikowo. Dzisiaj taki temat o piecyku Junkers, jak oszczędnie, ekonomicznie używać piecyka Junkers, jak ustawić taki piecyk, żeby jak najmniej zużycie gazu było, a woda była ciepła czy gorąca, jak ktoś lubi. Tutaj był taki film nagrywany o ustawieniach ogólnych piecyka, już tam to poruszałem, ale tutaj pokażę, jak u mnie ten piecyk jest ustawiony. Prawe pokrętło jest maksymalnie od natężenia przepływu, jest maksymalnie w prawo obrócone, żeby woda leciała jak najbardziej ciepła, a lewym pokrętłem spokojnie możemy tutaj regulować moc. Przy temperaturze letniej, wiosennej to ustawienie są na minimum praktycznie. Jeżeli nam jeszcze leci za ciepła woda, no to wtedy przekręcamy to pokrętło odwrotnie do wskazówek zegara w lewą stronę. W zimę najczęściej to ustawienie jest tutaj po środku lub bardziej w prawo, jeżeli w lewo, jeżeli ktoś chce bardziej jeszcze ciepłą wodę. Także tutaj ustawienia oszczędnie, ekonomicznie to po prostu regulujemy moc tylko piecyka gazowego, a cały przepływ nam tutaj jest maksymalnie ustawiony na jak najbardziej ciepłą wodę i myślę, że takie ustawienie jest jak najbardziej ekonomiczne, oszczędne. Także tak jest u mnie ten piecyk ustawiony, pokrętło w prawo jest maksymalnie lub prawie maksymalnie w prawo. Od natężenia przepływu prawe pokrętło w prawo przekręcone, dokręcone, a lewym pokrętłem sobie reguluję temperaturę wody czy moc piecyka. Także to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia do następnego odcinka. Pozdrawiam.